W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
Były olimpijczyk i poseł PO Szymon Z. po kilkudziesięciu godzinach od zatrzymania wyszedł na wolność. Zatrzymany został w poniedziałek po rodzinnej awanturze. Był pijany. W środę śledczy postawili mu zarzut kierowania gróźb karalnych oraz znęcania się psychicznego nad żoną. Policja wdrożyła procedurę niebieskiej karty. Dodatkowo wydała nakaz opuszczenia rodzinnego domu i zakazała zbliżać się do żony. 9 kwietnia rusza konkurs na najlepszą koncepcję zabudowy działki przy ulicy Zwierzynieckiej, na terenie której stoi dom studencki Jowita. Pierwszy etap konkursu zostanie rozstrzygnięty do końca lipca. Natomiast do końca roku poznamy już ostateczny projekt, aby w 2028 roku mogły rozpocząć się prace budowlane na działce przy ulicy Zwierzynieckiej. W Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym otwarto wystawę edukacyjną pod tytułem Oblicza wsparcia w chorobie. Ukazuje ona historię osób, które korzystają z leczenia żywieniowego. Najczęściej są to pacjenci po wypadkach, onkologiczni, a nawet i dzieci. Leczenie żywieniowe zwiększa ich szanse na zdrowie, a dla wielu z nich jest konieczne do normalnego, codziennego funkcjonowania. To był mecz dominacji jednej drużyny. Arka Gdynia, lider tabeli Betclic pierwszej ligi, pewnie pokonała u siebie Wartę Poznań 3-0. Pierwszy celny strzał na bramkę Zieloni oddali dopiero w 71. minucie.